Topik i Topcia.
<gasps> Pimpek? A gdzie jest Patryk? Przecież to Patryk ze mną spał. Ach, oh my gosh, Topcia, czemu ty musisz do siebie gadać? Obudziłaś mnie. Przepraszam, Katie, ale już słońce świeci, pewnie jest 9:00 albo i nawet 10:00. No i co z tego, Topcia? Ja lubię sobie pospać. Szkoda dnia na spanie, Katie, jesteśmy w górach, trzeba korzystać.
Proszę, kochanie, zaparzyłem ci herbatkę.
No dziękuję. Mamo, a co ty tak słabo wyglądasz? Coś się stało?
Mama się przeziębiła.
Jesteś chora? Bardzo mi przykro.
No, zaraz postawimy mamę na nogi.
Och, naprawdę źle się czuję. Och. Mamo, powinnaś się położyć do łóżka. Przykryć się ciepłą kołderką, kocykiem, weź ze sobą Pimpka, on na pewno chętnie cię ogrzeje. No dziękuję, Topciu. A gdzie jest Patryk i Topik?
Jesteśmy, mamo, jesteśmy, tato.
Mamy zakupy.
I tabletki.
To o której wy wstaliście? Jak wcześnie rano musieliście wstać, że poszliście do sklepu, do apteki?
No, byliśmy na zakupach.
I kupiliśmy mamie tabletki, takie na przeziębienie. Mam nadzieję, że pomogą.
No bardzo was przepraszam, ale ja to się dzisiaj z wami nigdzie nie wybiorę. To nic, mamo, posiedzimy razem z tobą w domu.
No właśnie, proszę się nie martwić. Nie, nie, nie. Wy musicie korzystać, że jesteście w górach, na wycieczce i macie się świetnie bawić, a ja posiedzę z mamą.
Na pewno, tato?
Na pewno. Dawaj te tabletki. Zaraz postawimy mamę na nogi.
Ja zostawię te zakupy w kuchni. Jeśli pani ma ochotę, to zrobię pani śniadanie. Och, bardzo ci dziękuję, Patryk, jesteś przemiły, ale nic nie przełknę.
No właśnie, jak się jest przeziębionym, to rzadko chce się jeść.
Topciu, a pójdziemy do takiej cukierni tu niedaleko, znaleźliśmy z Patrykiem taką fajną.
No nie wiem, no nie chcę zostawiać mamy samej.
Mama nie będzie sama, będzie ze mną. Dalej, idź się ubieraj i już w drogę. Korzystać, że jesteście na wycieczce.
No dobrze.
To ja nie będę się rozbierał, zostanę w kurtce. I ty tylko pośpiesz się i Katie obudź.
Topik, przecież ja już nie śpię. Tutaj nie da się długo spać. Topcia gada sama do siebie. Nie gadałam do siebie, gadałam do Pimpka. Ach, to to samo, Topcia. Czy ty myślisz, że ten głuptasek piesek cię rozumie? Oczywiście, że mnie rozumie. Dobra, ubieraj się, nikt nie będzie na ciebie czekał. Dobra, dobra, już się ubieram.
Ta cukiernia na pewno wam się spodoba. Jest tam bardzo różowo.
No właśnie, coś dla was.
Serio? Ale super. No to ja chętnie pójdę. Ja tak samo już się ubieram, Topcia.
Proszę, kochanie, weź tabletkę i popij wodą.
No dobrze, ale ta tabletka na pewno jest bardzo niesmaczna.
Oj tam, oj tam, nie zachowuj się jak mała dziewczynka.
No dobrze, dobrze. Ciekawe, czy pomoże. Ale gorzka.
Na pewno pomoże. Chodź, pójdziesz do łóżka, położysz się pod kołderkę.
Ach, że też mama musiała się przeziębić.
No, wielka szkoda, nie pójdzie z nami na zewnątrz, ale lepiej, żeby się wykurowała.
No, na pewno będzie jej ciężko w pociągu. 2 godziny jazdy będzie musiała jakoś wytrzymać.
No, w ogóle to szkoda, że niedługo musimy wracać do domu.
Wielka szkoda, chciałbym tu zostać trochę dłużej. Bardzo mi się tutaj podoba. Sylwester był udany, mimo wszystko.
No, trochę Katie go zepsuła, ale i tak było ekstra. Spróbuj zasnąć, kochanie, a ja cały czas będę przy tobie. Wyjdę tylko z Pimpkiem na siusiu, dobrze?
Dobrze, kochanie, dziękuję. Jesteś kochany.
No co ty, nie ma za co dziękować. Pimpek, wstawaj, ty leniu, idziemy na spacer.
Tato, jak chcesz, to my możemy go wziąć ze sobą.
Nie, do kawiarni nie wpuszczę was z pieskiem. Ja się z nim przejdę, pójdę z nim na razie tylko na siusiu, a później na dłuższy spacer.
No dobrze, to my idziemy. Pa!
Pa, bawcie się dobrze. Pimpek, wstawaj!
<laughs> Pimpek to jest taki sam leń jak ty, Katie. Ja nie jestem leń, ja po prostu jestem śpiochem. Lubię sobie pospać. No dobra, chłopaki, gdzie ta kawiarnia?
Tu, niedaleko, całkiem blisko. Są w niej takie pyszności, widzieliśmy przez okno. Babeczki, ciasteczka, ach, same rarytasy.
Dobra, dobra, Topik, prowadź.
No idę, idę.
Pół godziny później. Oh my gosh, mieliście rację, to jest tak różowo, a pachnie, aż się głodna zrobiłam. No, naprawdę bardzo tu ładnie.
Dobra, dziewczyny, koniec gadania, czas na jedzenie, bo mi to normalnie w brzuchu burczy.
Och, ja nie wiem, co tutaj można zjeść w ogóle.
No na pewno same pyszności, Katie. Idź.
To wygląda bardzo ładnie. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Na co macie ochotę? No my to jeszcze sami nie wiemy. Ja zajmuję się wypiekami. Rogaliki, krosanty, najróżniejsze drożdżówki. Na co macie ochotę? Proszę powiedzieć, a ja świeżo wam to wszystko przygotuję. O rety, świeże jedzonko. No to ja bym chciał takiego rogalika i jeszcze może takiego pączka jakiegoś czy coś.
Pączków to akurat nie robimy, robimy drożdżówki. No to poproszę rogalika i drożdżówkę.
Proszę pana, a ja poproszę coś, co macie najlepszego w ofercie.
Wszystko mamy bardzo dobre. Świeże wypieki są zawsze przepyszne.
W takim razie ja poproszę croissanta. Na pewno się nim najem, bo ja ogólnie to mało jem. Przecież mam dieta.
Och, Katie, raz byś mogła odpuścić.
Topciu, a ty? Co byś zjadła?
No nie wiem, muszę zobaczyć, co tu mają.
Już się dla was robią świeże rogaliki.
Tutaj chyba są słodsze rzeczy. Dzień dobry. Tak, tutaj znajdziecie mnóstwo słodkości. Pakujemy je również na wynos. Wspaniale. Wie pani, moja mama się przeziębiła, jest chora. Chciałabym jej zanieść śniadanie do łóżka. A, rozumiem. No to może jakieś rarytaski. Może... Ciasto francuskie z truskawkową polewą. Co ty na to? O, to jest świetny pomysł.
Ja polecam kawę z bitą śmietaną. Tutaj jest najlepsza.
Bita śmietana rozpuści się, zanim dojdziemy do naszego domku, ale ciasteczka jak najbardziej możemy wziąć na wynos.
Dobrze, już pakuję.
Nie, jeszcze nie, bo my się musimy chwilę zastanowić i na pewno weźmiemy więcej produktów.
Dobrze, w razie czego, jak się już zastanowicie, to strefa pakowania jest tam, po tamtej stronie.
Dobrze, to proszę nam dać 5 minut. Szkoda, że u nas w mieście nie ma takich rogalików. One są po prostu wyśmienite.
Tak myślałem, że tutaj będzie dobre jedzenie.
No, świeżo przygotowywane ekstra. Bardzo fajny pomysł mieli na biznes.
No, jest naprawdę ładnie i fajnie i czyściutko.
O tak, bardzo mi się tutaj podoba. No dobrze, weźmy coś dla mamy. I ja to bym w sumie taką kawę z bitą śmietaną wypiła. A ty, Patryk?
Tak, ja też chętnie posmakuję. Brrr, ale zmarzliśmy, co, Pimpek? No ale najważniejsze, że siusiu zrobione. Teraz pewno byś coś zjadł. Na pewno jesteś głodny. Zaraz dam ci coś do jedzenia. Ale zaraz, zaraz, kochanie, dlaczego ty nie jesteś w łóżku? Czemu stoisz przy kominku?
Och, bo byłam w ubikacji. Tak mi było niedobrze, że musiałam zwymiotować. A teraz jest mi zimno i próbuję się ogrzać.
Oj, słabo wyglądasz. Nadal ci niedobrze?
No niedobrze mi, brzuch mnie strasznie boli.
Wiesz co, usiądź, kochanie, usiądź.
O, dobrze, ale wiesz, jakoś dziwnie się czuję. Niezbyt dobrze.
No ja właśnie widzę, bardzo źle wyglądasz. Może powinniśmy pojechać do szpitala?
Nie, nie chcę do szpitala.
No to może pójdę do apteki po jakieś inne lekarstwo, no bo tamto to w sumie zwymiotowałaś.
O, no już sama nie wiem. Ach, płakać mi się chce.
No, co by tu zrobić? Zadzwonię do dzieci, żeby wróciły do domu. Zostaną z tobą na chwilę, a ja pójdę do apteki.
Nie, nie dzwoń do nich. Nie chcę ich martwić. Pójdę się położyć, spróbuję zasnąć.
Ojejku, jejku, moja ukochana.
Proszę bardzo, wasze zamówienie. Dziękuję. I ta kawa naprawdę jest przepyszna. Mogę zapłacić kartą? Tak, jak najbardziej. Tutaj jest terminal.
Patryk, a co teraz będziemy robić? Idziemy już do domu?
No nie wiem, może zobaczymy, jak wasza mama się czuje.
No możemy zobaczyć, ale przecież tata o nią dba. Moglibyśmy gdzieś jeszcze pójść. Co będziemy robić?
Nie wiem, no ale i tak po południu już jedziemy do domu.
No wiem, jeszcze trzeba się spakować.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. To co, chłopaki, idziemy gdzieś jeszcze?
Nie, no stwierdziliśmy z Patrykiem, że chyba będziemy wracać do domu, bo jeszcze musimy się spakować.
No i dać mamusi pyszne jedzonko, na pewno chętnie je zje. Idziemy do domu. Mnie i tak już nogi bolą, jestem zmęczona.
Katie, przecież niedawno się obudziłaś, a przyszliśmy tutaj kawałek drogi, jak cię mogą nogi boleć?
Ach, daj spokój, Topik, ja nie jestem zwyczajna do takiego łażenia.
O rety, ona znowu marudzi.
No, Katie ciągle marudzi. Powiem ci szczerze, Patryk, że mam tego dość.
Nic dziwnego, Topiku, nic dziwnego. Dobra, chodź, idziemy.
Kilka minut później.
Wiesz co, kochanie, słabiutko wyglądasz i masz chyba wysoką temperaturę, bardzo gorącą głowę.
No, okrutnie się czuję.
No nie będziemy czekać, jedziemy do szpitala.
Och, no dobrze, no ale szpital, nie no i co mi tam pomogą?
No nie wiem, no może dadzą ci jakieś leki, chodź, pomogę ci się ubrać.
Mamo, jesteśmy i mamy dla ciebie pyszności.
Bardzo dobre pyszności.
Przykro mi, dzieci, ale ja niczego nie przełknę. Och, kochani, my jedziemy do szpitala, a wy zostańcie w domu.
Do szpitala? Mamo, a co się stało? Aż tak źle się czujesz? Jesteś chora?
No nie wiem, co się dzieje, Topciu, wymiotowałam, mam biegunkę, głowa mnie boli, chyba mam gorączkę.
Pojechać z wami?
Nie, nie, wy zostańcie w domu, popakujcie nasze rzeczy, bo wieczorem wracamy do domu.
Ojej, no ale mamo, jak ty w takim stanie wrócisz do domu? Może zostaniemy jeszcze jeden dzień, skoro tak źle się czujesz. Może do jutra ci przejdzie.
Nie, wolę wrócić do domu dzisiaj, ale do tego szpitala się przejedziemy, no może faktycznie dadzą mi jakiś lek. Tak, tak, chodź, chodź skarbie, ubieramy się.
Ojej, biedna mama. Mamo, martwię się o ciebie.
Nie martw się, Topciu, mama jest w dobrych rękach, już ja o nią zadbam.
O no, żeby nas pani tylko nie pozarażała. Ja idę do pokoju.
Och, Katie, może w czymś pomóc? Nie, Patryk, nie trzeba. Katie ma trochę racji. Odsuń się, lepiej żebyście się nie zarazili. Tak, to prawda, Patryk. O, no dobrze, to ja też pójdę do pokoju.
No kochanie, ubierzemy kurtkę i idziemy, tak?
Dobrze. No wiem, Pimpek, wiem. Na pewno jesteś głodny. Przez to całe zamieszanie nikt ci nie dał jedzenia.
Topciu, czemu jesteś taka smutna?
No jak to czemu? Martwię się o mamę.
Nie martw się, pojechała do szpitala. Tam na pewno jej pomogą.
No właśnie, Topcia. Mama dostanie lekarstwo i zaraz będzie się czuła jak nowa. No co ty opowiadasz, Katie? Nawet nie wiadomo, na co jest chora. Może to coś poważnego.
Nie, pewnie się czymś zatruła. Tak to wygląda. Pamiętasz, jak ja zatrułem się grzybami? Och, wtedy bolał mnie brzuch i ciągle miałem biegunkę i wymioty.
O no, ja nie chcę nawet o tym myśleć. To było naprawdę straszne. To było okropne. Och, Topik, jak ja się wtedy o ciebie martwiłam. No właśnie, to powinniście mnie rozumieć, że martwię się o mamę. Topcia, ale twoja mama nie jadła grzybów, więc nimi na pewno się nie zatruła.
No właśnie, to na pewno nic tak poważnego, jak tobie się wydaje, tylko jak zwykle martwisz się na zapas. Na szczęście to zwykła jelitówka. Podam pani smektę, musi pani dużo pić, najlepiej elektrolitów.
O, widzisz, skarbie, to nic poważnego.
Och, panie doktorze, no tak mnie boli brzuch, mam zimne poty, wymiotować, biegunka, wszystko mi się chce.
No niestety taki jest przy jelitówce, ale spokojnie, podam pani leki i już po południu wieczorem będzie się pani czuła lepiej.
No dobrze, bardzo panu dziękuję. Myślałam, że może to coś poważniejszego.
Nie, na szczęście nie. Zaraz wracam, idę po lekarstwo.
No widzisz, kochanie, i wszystko będzie dobrze, usiądź sobie.
Och, jestem taka zmęczona.
No po takiej biegunce to nic dziwnego. Najważniejsze, że to nic poważnego, że nie jesteś na nic chora.
No tak, to prawda. Zobacz, co mam, Pimpek, piłeczkę. Przyniesiesz? I
Aport, aport, Pimpek.
No dalej, przynieś piłkę. Oh my gosh, przez waszą mamę to mamy cały dzień zepsuty. Siedzimy jak na igłach i czekamy na wiadomość, czy jest na coś chora, czy też nie.
Co ty powiedziałaś? Że przez naszą mamę mamy zepsuty wyjazd, dzień? Nieprawda, zepsuty dzień to mieliśmy przez ciebie, w Sylwestra.
No, Topik, już nie opowiadaj głupot. Nie było tak źle. Ja po prostu chciałam ładnie wyglądać, a wasza mama zepsuła cały dzień, bo jest w szpitalu, a my na nią czekamy.
Jak ty możesz tak mówić, Katie? Przecież nikt ci nie każe tu siedzieć. Sama powiedziałaś, że cię nogi bolą i nie chce ci się łazić. Ale jak ci się nie podoba siedzenie w domku, który moja mama wynajęła i czekanie na nią, to wynoś się stąd.
Topik, już przestań. Widzę, że znowu się bardzo zdenerwowałeś.
Chyba nic dziwnego. Jesteś marudą i narzekadłem.
O no, nie mów tak, Topik.
O rety, jeszcze wy się będziecie teraz kłócić. Mam dosyć tego słuchania. A ty, Katie, to już masz u mnie przewalone. Przestałam cię lubić, wiesz? Co? Topcia, przecież ja tak tylko powiedziałam.
No co tak tylko powiedziałam? To ty wszystko psujesz i narzekasz na moją mamę. Jak możesz?
No już, Topiku, uspokój się. Przecież wiesz, że Katie taka jest.
Ale on ma rację. No jak ona się zachowuje?
No powiem ci, Katie, że dałaś popis na tym wyjeździe i w Sylwestra, i dzisiaj. Jak ty możesz tak mówić? Gdybyś ty była chora, to wszyscy byśmy pojechali z tobą do szpitala, żebyś poczuła się lepiej, żeby lekarz cię zbadał, żeby ci pomógł. A ty masz pretensje, że mama Topika i Topci źle się poczuła?
Och, no nie, to nie miało tak zabrzmieć.
Ale zabrzmiało, Katie. I nic już do mnie nie mów, bo mi się z tobą gadać nie chce. Mam ciebie dosyć, zepsułaś cały wyjazd. Ty, a nie moja mama.
Topiku, idę razem z tobą. O, redki, beretki, no teraz to mi Topik na pewno nie wybaczy.
A dziwisz mu się, Katie? Jakoś dziwnie się ostatnio zachowujesz, jakbyś była królową, pępkiem całego świata.
O no, no, nie miało tak wyjść. Chciałam tylko powiedzieć to, co myślę.
No to czasem się zastanów, co mówisz, Katie.
Oh my gosh, będą wszyscy na mnie teraz obrażeni po tym wyjeździe. Ale oni są dziwni, ja nie mogę. Ale ta twoja Katie mnie wkurza ostatnio.
No mnie też, żebyś wiedziała. Już ja sobie z nią porozmawiam, jak wrócimy do domu, bo teraz mi się już naprawdę nie chce, jestem zdenerwowany.
No wiem, ja też. Może mama zaraz wróci, może tata zadzwoni, a może my zadzwonimy do taty i zapytamy, czy wszystko w porządku.
Topciu, jak chcesz, to możemy zadzwonić, ale nie ma ich już około 2 godziny, więc myślę, że niedługo wrócą do domu. Bądź cierpliwa. Kochani, jesteśmy już.
O, mama, tata.
No i co, mamo, jak się czujesz?
Lepiej wyglądasz, mamo. Czy już wszystko w porządku?
Tak, okazało się, że to zwykła jelitówka. Dostałam lekarstwo i już czuję się o wiele lepiej.
Uff, jakie to szczęście, a tak się o ciebie martwiliśmy.
Niepotrzebnie, Topciu. Trzeba popakować rzeczy. Mamy pociąg o 17:30. Ja się tym zajmę, kochanie, a ty idź sobie jeszcze odpocznij. Dobrze, to ja pójdę się na chwilę położyć. Może teraz uda mi się zdrzemnąć, bo prawie całą noc nie spałam.
Tato, ja pomogę ci popakować rzeczy, a poza tym może niech każdy spakuje swoje.
To jest świetny pomysł, to ja zabieram się za pakowanie. Moja była niebieska walizka? Nie, mój był plecak. Niebieska walizka była Patryka. Dobra, to idę po mój plecak.
No, całe szczęście, że mama nie jest poważnie chora.
No, wiesz, jak się martwiłam, tato, już chciałam do ciebie dzwonić, ale Patryk mnie namówił, żebym była cierpliwa.
No i bardzo dobrze, widzisz, zaczekałaś chwilę dłużej i już jesteśmy w domu. Dobra, bierz walizę i pomóż mi się spakować.
No dobra, tato. Oj, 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 Katie znowu dała popis. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, aby Topik znalazł sobie inną dziewczynę. A jeśli chcielibyście, żeby Topik znalazł sobie inną dziewczynę, to według Was, jaka ona powinna być? Jaka dziewczyna pasowałaby do Topika? Fajnie, że Patryk i Topcia są ze sobą tacy szczęśliwi, prawda? Kochani, my słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia oraz na kanale Bajolanki. Dziękuję Wam za oglądalność i za wszystkie łapki w górę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!